Zaczynamy z zespołem takie już gęste bardzo i mocne i intensywne prace nad kolejnym produktem.
Natomiast jaki jest następny krok? Jak już wiemy, co kogo boli, zebraliśmy odpowiedzi z ankiet, pogrupujmy te ankiety. Kawusia się już robi. Nie wiem, czy nie za głośno słychać, natomiast kolejnym etapem jest co?
O, widzę, jakaś aktualizacja Windowsa się wgrała. Okej. No dobra. Zaczynamy kolejny dzień. Zaczynamy kolejny dzień, kolejny duży projekt, który w sumie już się trochę ciągnie, o którym mało mówiłem, bo, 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 bo miałem na przykład okno sprzedaży kursu tabel przestawnych, natomiast oficjalnie zaczynam, zaczynamy z zespołem takie już gęste bardzo i mocne i intensywne prace nad kolejnym produktem, nad kolejnym kursem. No i może opowiem Ci tobie, opowiem Tobie trochę dzisiaj, jak ja, jak ja podchodzę do tematu tworzenia nowego produktu. Nie? To może być dla Ciebie, myślę, ciekawe, a fajne też z punktu widzenia osoby potencjalnie zainteresowanej kursem. Zdradzam też oficjalnie pierwszy raz nazwę kursu. Kurs nazywa się po prostu Zaawansowany. Nawet mam taką domenę, zaawansowany kropka p l. Myślę, że, myślę, że, myślę, że kurde, bardzo fajna domena, nie spodziewałem się, że będzie wolna. Zaczynamy ten dzień.
No, właśnie towarzyszy mi w, w badaniu mojego syna i, i, i wypłacie pieniędzy z bankomatu. Chciałem wypłacić trochę pieniędzy z bankomatu i pierwszy raz w życiu spotkałem się z tym, że, że tam nie było pieniędzy. Albo rzadko używam, ale byłem zaskoczony. Po prostu nie było pieniędzy w bankomacie. A u mnie na wsi to nie jest prosto znaleźć bankomat, więc to się wiązało z tym, że musiałem przejechać się jeszcze kawałek dalej, ale finał, finał się udało. Co do kursów online, zanim ja w ogóle zacznę temat robienia produktu, i to myślę jest wiedza nie tylko jeżeli chodzi o kursy online, ale ogólnie szeroko pojętych produktów, to pytam osób zainteresowanych, jaki kurs by chcieli dostać, jaki produkt by chcieli dostać. Czy ten produkt, który im proponuję, finalnie jak już wymyślę po, po odpowiedzi od nich, jak ten produkt będzie wyglądał, czy ten produkt będzie dla nich odpowiedni. I jedno to jest to, co ludzie mówią, a drugie to, czy za ten produkt chcą zapłacić. Więc jedną z taktyk tworzenia produktu jest po pierwsze zapytanie ludzi, jakie mają problemy, po drugie znalezienie rozwiązań na te problemy, a po trzecie jeszcze zanim przygotuje się produkt, to poproszenie ich o to, żeby zrobili przelew. I to się tak ładnie nazywa przedsprzedaż. Na tym też stoi cały crowdfunding. Ten crowdfunding, gdzie prezentujemy ofertę, I, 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 i ktoś nam płaci, zanim my w ogóle jeszcze cokolwiek zrobimy. Trochę na tej zasadzie to działa, nie? I to jest ciekawy pomysł. Natomiast ja nie robię przedsprzedaży zazwyczaj. Robię taką, powiedzmy, półprzedsprzedaż, czyli zazwyczaj najpierw pytam ludzi, co ich najbardziej boli i do tego tworzę produkt. Potem tworzę połowę produktu, czyli zazwyczaj, zazwyczaj duży kurs składający się z dwóch części. Pierwsza część jest już gotowa i wtedy robię sprzedaż i jak już sprzedaż pójdzie, to w międzyczasie robię też drugą część. Tak robiłem przy, przy, w przypadku kursu Makr, który czternaście godzin trwa, ale naprawdę masa mięcha i kupa po prostu pozytywnych recenzji od osób, które już ten kurs przeszły. No i teraz e, tworzę kurs taki zaawansowany, jak wcześniej już wspominałem, pierwszy raz pada nazwa tego kursu i on też będzie długi, raczej będzie koło właśnie tych dziesięciu do czternastu godzin, masa mięcha, jestem już no, całkiem daleko w, w kwestii jego produkcji. Natomiast jaki jest następny krok? Jak już wiemy, co kogo boli, zebraliśmy odpowiedzi z ankiet, pogrupujmy te ankiety, zacznijmy tworzyć produkt, zacznijmy tworzyć agendę, a jak to zrobić, już Ci powiem. Dziś tak będziemy się teleportowali. Już przebrany, kilka kilometrów dalej, jadę na działkę. Coś tam zobaczyć, co się dzieje, coś wyprawia. No i przy okazji, że tak powiem, ponieść koszty finansowe <laughs> wylania betonu. Co dalej? Co dalej z tym kursem? Ja to robię tak, że jak już mam agendę ładnie, że tak powiem, skoszykowaną i stworzoną, to zaczynam pracę nad nagraniami. I teraz w momencie, kiedy zaczynam pracę nad nagraniami, ta agenda jeszcze ulega zmianie. Ja zaczynam w czasie nagrywania czuć bardziej temat kursu, czuć ścieżkę tego kursu, przez co zmieniam czasami kolejność lekcji, czasem dodaję jakieś lekcje do modułu, czasem je usuwam. No i w ten oto sposób powstaje moja, e, moja finalna agenda. No i oczywiście nagrania to jeszcze nie wszystko, bo przecież jeszcze jest etap obróbki, zamieszczenia tego gdzieś tam w sieci. No i to też jest dość złożony proces. Kawusia się już robi. Nie wiem, czy nie za głośno słychać, natomiast kolejnym etapem jest co? Jest montaż. Kiedyś byłem one man show, one man army. Kiedyś to ja robiłem montaż, kiedyś to ja umieszczałem lekcje na platformie, natomiast dzisiaj dorobiłem się zespołu. Także też mówię o tobie, ty, który teraz to montujesz. Bardzo fajnie, że jesteś. Dzięki temu, dzięki mojemu zespołowi, dzięki dwójce wspaniałych ludzi, którzy ze mną współpracują, mogę mieć trochę więcej przestrzeni na to, żeby oddychać. A poważnie mogę mieć więcej przestrzeni, żeby się, żeby rozwijać biznes w, w innych obszarach, w innych kierunkach, w czasie, gdy mógłbym siedzieć i montować i klikać sobie tam różne dziwne, e, dziwne montaże i umieszczać to na platformie. Natomiast mam dwójkę ludzi, którzy robią to w moim imieniu, za co, za co oczywiście płacą i świetnie im to wychodzi. Mam na myśli tutaj w ogóle współpracowanie i pomaganie mi w kręceniu biznesu odpłatnie. Są moimi pracownikami, normalna, zdrowa relacja. Natomiast kiedyś to ja to wszystko robiłem i myślę, że to jest ciekawe doświadczenie, żeby zrobić sobie to samemu raz. To wcale nie jest nic bardzo skomplikowanego, raczej czasochłonnego i pierwszy raz, no to wiadomo, Osadzanie sobie gdzieś tam produktu, kursu na platformie jest trudne. Jeżeli natomiast mówimy o innych produktach, no to fajnie byłoby, gdybyśmy mieli czynny udział w tworzeniu takiego produktu, żebyśmy go lepiej też sami rozumieli. Jeżeli to nie jest produkt online, prawda? No i na samym końcu, jak już jest wszystko pięknie pomontowane i pięknie poskładane, pozostaje część najważniejsza, czyli co? No co? No trzeba ten kurs jakoś sprzedać. Trzeba ten produkt sprzedać, nie? Jeżeli oczywiście nie korzystaliśmy z przedsprzedaży, warto moim zdaniem już w czasie produkcji kursu, w czasie robienia produktu powoli tworzyć sobie wokół tego jakąś społeczność, czyli budować może fanpage, jakieś social media, budować stronę internetową, bloga, newsletter i dzielić się ze swoimi potencjalnymi przyszłymi klientami procesem tworzenia kursu, tworzenia produktu, bo to jest fajne. Lubimy programy typu Galileo, lubimy oglądać takie programy, dzięki temu chcemy, wiecie, czujemy to, że chcemy zobaczyć to, co tam jest gdzieś z tyłu za kulisami. I takie tworzenie kontentu wokół produkcji kursu jest ok. Ja będę właśnie to robił, bardziej na Instagramie niż tutaj na vlogu, natomiast tutaj na vlogu dzielę się z Tobą całym procesem, jak wygląda plan na moje najbliższe dwa, może nawet trzy miesiące.
No i się aktualizujemy. Co to znaczy? Praca na Windowsie wymaga cierpliwości. <laughs> Nie wiem, jak jest na Macu. Podobno lepiej. Co dalej? Co dalej? Jak już mamy gotowy produkt i jest sprawdzony i wiemy, że jest fajny i wiemy, że jest bomba, no to naszą misją jest teraz zrobienie marketingu i sprzedaży wokół tego produktu. Dlaczego chcemy go zrobić? Bo nas, nasz produkt jest fenomenalny. Włożyliśmy w to masę pracy i masę serca. Upewniliśmy się, że produkt rozwiązuje problemy naszych przyszłych klientów, więc teraz naszym zadaniem jest co, co zrobienie, tak w dużym skrócie? Trafienie do jak największej liczby osób, poinformowanie ich o tym, że nasz produkt istnieje. Po prostu, że nasz produkt pomoże rozwiązać im ich problemy. Moim zdaniem największy błąd osób, które cokolwiek sprzedają, jest to, że się wstydzą sprzedawać, boją się tej sprzedaży. Natomiast sprzedaż w moim rozumieniu, sprzedaż moich produktów to jest nic innego jak próba pomocy jak największej liczbie osób i w zamian za to zabranie pieniędzy. No normalny interes. Jak jesteś głodny, idziesz do sklepu, kupujesz chleb, no to jak sprzedawca ci go daje, to nie robi tego tak, jakby się wstydził dać ci ten chleb, bo ty chcesz ten chleb, a on ma ten chleb i dajesz mu pieniądze za to. I wszyscy są szczęśliwi. Ty masz chleb, on ma pieniądze. Jak ktoś potrzebuje się nauczyć Excela, to kupuje ode mnie kurs, który jest bardzo dobrej jakości, który pomoże mu jego problem rozwiązać. Ja mu daję kurs, on mi daje pieniądze i jesteśmy zadowoleni, więc czego się tu wstydzić? Jeżeli planujesz ruszyć z jakimś swoim własnym biznesem, czy to usługowym, czy produkcyjnym, nie wstydź się sprzedaży. Bądź pewny swoich produktów, a jeżeli nie jesteś ich pewny, to pytanie, czy nie powinny być one lepsze? A może to ty masz problem ze zrozumieniem gdzieś tam tej relacji
yy, sprzedawca, kupujący. No kurczę, może masz fenomenalny produkt, ale jakoś tam w środku czujesz, że on taki nie jest. To daj go na testy pięciu, dziesięciu osobom za darmo. Zobacz, co powiedzą o tym. To też jest pewien sposób na zwalidowanie tego Twojego finalnego produktu i to też powinno dać Ci kopa pewności siebie. Jak to teraz dla Ciebie nagrywam, to już mam około tysiąc, tysiąc trzysta klientów płacących. Myślę, że około tysiąc trzysta płacących klientów, z czego niektórzy, a w zasadzie chyba nawet większość, kupiła więcej niż jeden produkt, więc tych transakcji będzie pod dwa tysiące, może nawet więcej. I mam na myśli tutaj tylko wersję online, bo nie liczę tych osób, które przeszkoliłem stacjonarnie. Jest ich zdecydowanie więcej. Natomiast do czego, do czego dążę? No pokazuję Ci, że skoro tyle klientów już mi się udało uzbierać, to znaczy, że moje produkty są dobre i się gdzieś tam rozchodzą. Natomiast ja zaczynam od jednego klienta i Ty też musisz zacząć od jednego klienta. Także zakasamy rękawki, rozkminiamy produkt, zaczynamy sprzedawać, przechodzimy na swoje. No i mam nadzieję, witam Cię w gronie przedsiębiorców. To był Excellent Work Vlog. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. Jeśli Ci się podobało, łapka w górę. Do zobaczenia.